W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi szokująca decyzja U S A, ostra reakcja Polski, Waszyngton z propozycją dla Zełenskiego, ostatnia szansa Ukrainy, Trump zwróci się do Putina, szokująca współpraca. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Dzisiaj w nocy miało miejsce przemówienie Donalda Trumpa przed Kongresem Stanów Zjednoczonych, gdzie wielu spodziewało się przełomowych oświadczeń amerykańskiego prezydenta. Donald Trump podczas przemówienia ogłosił, że otrzymał od prezydenta Ukrainy list oraz że umowa na minerały ziem rzadkich wkrótce zostanie podpisana, co może świadczyć o zakończeniu sporu między przywódcami.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Dzisiaj otrzymałem ważny list od prezydenta Zełenskiego z Ukrainy.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace to us.
W liście czytamy, że Ukraina jest gotowa jak najszybciej podejść do stołu negocjacyjnego, aby przybliżyć trwały pokój.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Nikt nie chce pokoju bardziej niż Ukraińcy. Mój zespół i ja jesteśmy gotowi do pracy pod silnym przywództwem prezydenta Trumpa, aby osiągnąć trwały pokój.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Naprawdę doceniamy to, jak wiele Ameryka zrobiła, aby pomóc Ukrainie w utrzymaniu suwerenności i niezależności.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is needed.
Jeśli chodzi o umowę w sprawie minerałów i bezpieczeństwa, Ukraina jest gotowa podpisać ją w dowolnym, dogodnym dla Was momencie.
I appreciate that he sent this letter just now. Very well. Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Doceniam, że wysłał ten list. Dostałem go przed chwilą.
Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Jednocześnie prowadziliśmy poważne rozmowy z Rosją i otrzymaliśmy silne sygnały, że są gotowi na pokój. Czy to nie byłoby piękne? Czy to nie byłoby piękne?
Wouldn't that be beautiful?
Nadszedł czas, aby powstrzymać to szaleństwo. Czas powstrzymać zabijanie.
It's time to stop this madness.
Czas zakończyć tę bezsensowną wojnę.
It's time to halt the killing. It's time to end this senseless war.
Jeśli chcesz zakończyć wojny, musisz rozmawiać z obiema stronami.
If you want to end wars, you have to talk to both sides.
Ponadto Trump stwierdził coś, co na pewno nie spodoba się Duńczykom, gdyż jest on przekonany, że Stany Zjednoczone przejmą Grenlandię.
And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland.
Mam dziś także wiadomość dla niesamowitych mieszkańców Grenlandii.
We strongly support your right to determine your own future.
Zdecydowanie popieramy wasze prawo do decydowania o własnej przyszłości. A jeśli się na to zdecydujecie, powitamy was w Stanach Zjednoczonych.
And if you choose, we welcome you into the United States of America. We need Greenland for national security and even international security.
Potrzebujemy Grenlandii dla bezpieczeństwa narodowego, a nawet międzynarodowego.
And we're working with everybody involved to try and get it.
Współpracujemy ze wszystkimi stronami, aby ją zdobyć.
But we need it really for international world security.
Potrzebujemy jej dla międzynarodowego bezpieczeństwa i myślę, że ją zdobędziemy.
And I think we're gonna get it one way or the other.
Tak czy inaczej, dostaniemy ją.
We're gonna get it.
Zapewnimy wam bezpieczeństwo.
We will keep you safe.
Sprawimy, że staniecie się bogaci i razem wzniesiemy Grenlandię na wyżyny, o których nigdy wcześniej nie myśleliście, że są możliwe.
We will make you rich, and together we will take Greenland to heights like you have never thought possible before. It's a very small population, a very, very large piece of land, and very, very important for military security.
To bardzo mała populacja, ale bardzo, bardzo duży kawałek ziemi i bardzo ważny dla bezpieczeństwa wojskowego.
Cały czas wiele dzieje się wokół sporu, jaki miał miejsce między prezydentem Trumpem a prezydentem Zełenskim. W związku z tym dalej obaj przywódcy naprzemiennie wbijają sobie szpilki. Teraz Donald Trump kolejny raz wypominał Zełenskiemu, że jest on najzwyczajniej w świecie niewdzięczny za okazaną pomoc. Czego oczekujesz od prezydenta Zełenskiego, aby wznowić negocjacje? Po prostu myślę, że powinien być bardziej wdzięczny, ponieważ ten kraj trzymał się z nimi na dobre i na złe. Daliśmy im o wiele więcej niż Europa, a to Europa powinna dać więcej niż my, ponieważ, jak wiesz, to jest właśnie tam, tam jest ta granica. Ten kraj naprawdę był jak ogrodzenie na granicy, był ważny dla Europy. Nie uderzam w Europę. Mówię tylko, że byli mądrzejsi niż Joe Biden, ponieważ nie miał pojęcia. Po prostu dawał pieniądze, a oni powinni się zrównać z nami. Jeśli my daliśmy dolara, to oni też powinni. Daliśmy trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, a oni prawdopodobnie sto miliardów. Co więcej, dostają swoje pieniądze z powrotem, bo to pożyczka zabezpieczona. Więc kiedy to zobaczyłem, o czym wiedziałem od jakiegoś czasu, powiedziałem, że nadszedł czas, abyśmy byli mądrzy. Tymczasem prezydent Ukrainy podczas jednego z ostatnich przemówień na łamach mediów społecznościowych wyraził właśnie wdzięczność Amerykanom za ich pomoc.
Звісно, ми усвідомлюємо важливість Америки, і ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки.
Oczywiście zdajemy sobie sprawę ze znaczenia Ameryki i jesteśmy wdzięczni za całe wsparcie, jakie otrzymaliśmy od Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Не було такого дня, що ми не відчували цієї вдячності, бо це вдячність за збереження нашої незалежності.
Nie było dnia, abyśmy nie odczuwali tej wdzięczności, ponieważ jest to wdzięczność za zachowanie naszej niepodległości. Z kolei rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt wydaje się nie wierzyć w zapewnienia ukraińskiego prezydenta i jasno określiła jego zachowanie jako niewdzięczne.
Uh, it was my take that President Zelensky, unfortunately, was ungrateful to the American taxpayer.
Moim zdaniem prezydent Zełenski był niestety niewdzięczny wobec amerykańskiego podatnika.
And frankly, putting aside my job as President Trump's spokeswoman, as an American citizen, it was incredibly profound to watch our president actually stand up for us, for the tax-paying American law-abiding citizen who is sick and tired of seeing hundreds of billions of dollars go out the door every single year when we have real problems in our country here.
I szczerze mówiąc, odkładając na bok moją pracę jako rzeczniczki prezydenta Trumpa, jako amerykańskiego obywatela niezwykle głębokie było obserwowanie, jak nasz prezydent faktycznie staje w naszej obronie, w obronie płacących podatki amerykańskich obywateli przestrzegających prawa, którzy mają dość patrzenia, jak setki miliardów dolarów co roku wychodzą za drzwi, podczas gdy mamy tutaj prawdziwe problemy w naszym kraju.
And President Trump wants to end this war.
Prezydent Trump chce zakończyć tę wojnę.
He campaigned on this. He talked about it at every single rally across the country.
Prowadził kampanię na ten temat. Mówił o tym na każdym wiecu w całym kraju.
And unfortunately, President Zelensky is not in the mindset to negotiate peace.
Niestety, prezydent Zełenski nie jest nastawiony na negocjacje pokojowe.
And I think, frankly, it was incredibly refreshing to watch the president and the vice president stand up for America and to have that be before the world to see.
Szczerze mówiąc, niezwykle odświeżające było obserwowanie, jak prezydent i wiceprezydent stają w obronie Ameryki i pokazanie tego światu. Świat mógł wreszcie zobaczyć, z czym prezydent Trump i jego zespół mają do czynienia za zamkniętymi drzwiami.
Uh, the world was able to finally watch what President Trump and his team has been dealing with behind closed doors.
W następnym przemówieniu Zełenski stwierdził już jednak, że tylko i wyłącznie stały pokój oparty na gwarancjach bezpieczeństwa uniemożliwi Rosji kolejną inwazję.
Мир нам потрібен.
Potrzebujemy pokoju, prawdziwego pokoju, uczciwego pokoju, nie wojny, nie niekończącej się wojny.
Саме мир справжній, чесний, а не війна нескінченна. І гарантії безпеки потрібні.
I potrzebujemy gwarancji bezpieczeństwa.
Саме відсутність гарантій безпеки для України одинадцять років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі.
To właśnie brak gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy jedenaście lat temu pozwolił Rosji rozpocząć okupację Krymu i wojnę w Donbasie. Następnie brak gwarancji bezpieczeństwa pozwolił Rosji na rozpoczęcie inwazji na pełną skalę.
Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення.
Na temat gwarancji bezpieczeństwa głos zabrał też wiceprezydent J D Vance, który odpowiadając na apele Zełenskiego jeszcze raz podkreślił, że umowa na ukraińskie minerały to najlepsza gwarancja bezpieczeństwa.
If you want real security guarantees, if you want to actually ensure that Vladimir Putin does not invade Ukraine again, the very best security guarantee is to give Americans economic upside in the future of Ukraine.
Jeśli chcesz prawdziwych gwarancji bezpieczeństwa, jeżeli chcesz faktycznie zapewnić, że Władimir Putin nie dokona ponownej inwazji na Ukrainę, najlepszą gwarancją bezpieczeństwa jest zapewnienie Amerykanom korzyści ekonomicznych w przyszłości Ukrainy.
That is a way better security guarantee than twenty thousand troops from, from some random country that hasn't fought a war in thirty or forty years.
To znacznie lepsza gwarancja bezpieczeństwa niż dwudziestu tysięcy żołnierzy z jakiegoś przypadkowego kraju, który nie prowadził wojny od trzydziestu lub czterdziestu lat. Gwarancją bezpieczeństwa, a także gwarancją ekonomiczną dla Ukrainy jest odbudowa kraju i zapewnienie, że Ameryka ma długoterminowy interes.
The security guarantee and also the economic guarantee for Ukraine is to rebuild the country and ensure that America has a long-term interest.
Nie zrobisz tego, jeśli przyjdziesz do gabinetu owalnego, obrazisz prezydenta i odmówisz realizacji jego planu pokojowego.
You're not gonna do that if you come to the Oval Office, insult the president, and refuse to follow his plan for peace.
Ciekawa sytuacja miała też miejsce podczas konferencji prasowej Trumpa, gdzie amerykański prezydent stwierdził, że Stany Zjednoczone nie zawieszą pomocy dla Ukrainy. Czy podjęto już decyzję o zawieszeniu pomocy wojskowej dla Ukrainy? W tej chwili nawet o tym nie rozmawiałem.
Well, I haven't even talked about that right now. I mean, right now, we'll see what happens.
To znaczy teraz zobaczymy, co się stanie.
Uh, a lot of things are happening right now as we speak.
W tej chwili dzieje się wiele rzeczy. W tej chwili, dosłownie w tej chwili, mógłbym udzielić odpowiedzi i wrócić do mojego biura, pięknego gabinetu owalnego.
Literally as we speak, I could give you an answer and go back to my office, the beautiful Oval Office. I could go back into the Oval Office and find out that the answer is obsolete.
Mógłbym wrócić do gabinetu owalnego i dowiedzieć się, że odpowiedź jest przestarzała. To tak jak z jego biznesem, jest przestarzały.
It's like his business, it's obsolete. You come up with a new chip and it's obsolete about two minutes later, right?
Wymyślasz nowy chip i po dwóch minutach jest on przestarzały, prawda?
But that's what's good about his business.
Ale to właśnie jest dobre w jego biznesie.
That's why he's the only one that's successful in it.
Dlatego tylko on odnosi w nim sukcesy. Nie minęło kilka godzin, a przedstawiciel Białego Domu potwierdził w oświadczeniu dla mediów, że prezydent Donald Trump wstrzymał całą pomoc wojskową dla Ukrainy, aby zapewnić, że wspiera ona rozwiązanie konfliktu. Prezydent jasno dał do zrozumienia, że skupia się na pokoju. Potrzebujemy, aby nasi partnerzy również byli oddani temu celowi. Wstrzymujemy i dokonujemy przeglądu naszej pomocy, aby upewnić się, że przyczynia się ona do rozwiązania, czytamy w oświadczeniu. Co więcej, według informacji przekazanych przez telewizję Fox News, która poinformowała o tym przed oficjalnym potwierdzeniem, wstrzymanie obejmuje wszystkie formy pomocy, w tym broń już wysłaną na Ukrainę, również z terytorium Polski.
Sytuację tę następnie skomentował Donald Tusk. Suwerenna, prozachodnia i zdolna do obrony przed rosyjską agresją Ukraina oznacza Polskę silniejszą i bezpieczniejszą. W politycznym zamieszaniu i narastającym chaosie właśnie to się liczy najbardziej. Kto kwestionuje tę oczywistą prawdę, przyczynia się do triumfu Putina, jasne? Napisał Tusk na X, po czym pojawiło się oświadczenie polskiego resortu dyplomacji. Decyzja administracji Trumpa jest bardzo istotna, a sytuacja jest bardzo poważna. Donald Trump podjął decyzję bez żadnych konsultacji ani z sojusznikami z NATO, ani z grupą Ramstein zajmującą się wsparciem walczącej Ukrainy, przekazał rzecznik M S Z. Dalej Tusk podczas konferencji prasowej przed posiedzeniem rządu powiedział, że w związku z tą decyzją Trumpa z polskiej granicy doszły meldunki o zatrzymaniu transportów.
Sytuacja jest poważna, nikogo nie muszę przekonywać, że wymaga też szczególnej koncentracji od y, y, rządu. Będziemy podejmowali decyzje, które będą wymagały bardzo takiej no, pełnej solidarności państwa i waszych resortów. Nie mamy dzisiaj żadnego powodu, aby sądzić, że są to tylko słowa. Zresztą meldunki, które napływają z granicy, z naszego hubu w Jasionce też, w Jasionce też potwierdzają zapowiedzi strony amerykańskiej. I to oczywiście stawia Europę, Ukrainę i oczywiście Polskę w sytuacji trudniejszej.
Następnie o komentarz zapytano rzecznika Kremla Dmitrija Pieskowa. Najlepszy wkład w sprawę pokoju. Normalizacja stosunków z U S A musi obejmować zniesienie sankcji nałożonych na Moskwę, powiedział Pieskow, po czym agencja Reuters poinformowała, że administracja Trumpa planuje złagodzenie sankcji w ramach starań Trumpa o wznowienie relacji z Moskwą i zakończenie wojny na Ukrainie. Co ciekawe, podczas przytoczonej wcześniej konferencji prasowej sam Trump został zapytany o to, czy zniesie sankcje na Rosję. Czy podjęto już decyzję o zawieszeniu pomocy wojskowej dla Ukrainy? W tej chwili nawet o tym nie rozmawiałem.
Well, we're gonna review uh, everybody in this war, including Europe and European nations.
To znaczy teraz zobaczymy, co się stanie. W tej chwili dzieje się wiele rzeczy. W tej chwili, dosłownie w tej chwili, mógłbym udzielić odpowiedzi i wrócić do mojego biura, pięknego gabinetu owalnego.
And they've acted very well. You know, they're good people. I know most of them are friends of mine. The heads of state, the heads of the various countries, prime ministers from uh, the different, I had four prime ministers, four prime ministers and five presidents called me over the last uh, few days.
Mógłbym wrócić do gabinetu owalnego i dowiedzieć się, że odpowiedź jest przestarzała. To tak jak z jego biznesem, jest przestarzały. Wymyślasz nowy chip i po dwóch minutach jest on przestarzały, prawda? Ale to właśnie jest dobre w jego biznesie, dlatego tylko on odnosi w nim sukcesy. Co więcej, jeden z ekspertów wypowiadających się dla stacji C N N przewiduje, że skutki takiej decyzji będą fatalne dla Ukrainy. Wpływ będzie duży, nazwałbym go paraliżującym. Ukraina odczuje skutki wstrzymania pomocy w ciągu dwóch do czterech miesięcy, ponieważ pomoc z krajów europejskich pomaga Kijowowi pozostać w walce. Dlatego nie spadają z klifu, ale kiedy twoje dostawy zostaną zmniejszone o połowę, w końcu będzie to widoczne na liniach frontu, mówił Mark Cancian, po czym stwierdził, że to wszystko może doprowadzić Ukrainę do przyjęcia niekorzystnych warunków postawionych przez Putina.
Ich linie frontu będą nadal się załamywać i ostatecznie pękną, a Ukraina będzie musiała zaakceptować niekorzystne, nawet katastrofalne porozumienie pokojowe, ostrzegał ekspert. Słowa te wydają się mieć potwierdzenie w ukraińskich źródłach, które informują o zwiększającej się liczebności rosyjskiego wojska w rejonie Berdiańska i Mariupola. Dalej propozycję dla Zełenskiego przedstawił też wiceprezydent J D Vance, który stwierdził, że jest jeszcze czas na powrót do rozmów.
I think that if he called and had a serious proposal for how he's going to engage in the process, look, there are details that really matter that we're already working on with the Russians.
Myślę, że gdyby zadzwonił i miał poważną propozycję, jak zamierza zaangażować się w ten proces, to są szczegóły, które naprawdę mają znaczenie, nad którymi już pracujemy z Rosjanami.
We've already talked to several of our allies. He needs to engage seriously on the details.
Rozmawialiśmy już z niektórymi naszymi sojusznikami.
I think once that happens, absolutely we want to talk.
Musi poważnie zaangażować się w szczegóły.
Are you convinced? You've got to engage in the negotiation.
Myślę, że kiedy to się stanie, absolutnie chcemy z nim porozmawiać.
You've got to see what steps people are willing to take. This is another thing, Sean, obviously I'm biased because I really love the guy, but when the media attacks President Trump as somehow on the side of Putin, two big problems with that.
Musisz zaangażować się w negocjacje. Musisz zobaczyć, jakie kroki ludzie są skłonni podjąć. To kolejna rzecz. Jestem stronniczy, bo kocham tego faceta, ale gdy media atakują prezydenta Trumpa jako sprzyjającego Putinowi, są z tym dwa problemy.
First of all, the only president in twenty years where you haven't had the Russians take a bunch of territory was under the first term of Donald J.
Po pierwsze, jedynym prezydentem od dwudziestu lat, któremu Rosjanie nie zajęli terytorium, był Trump w pierwszej kadencji.
Trump. The second part of that is you've got to actually accept that President Trump isn't just assuming that everything the Russians tell him is true.
Po drugie, trzeba zaakceptować fakt, że Trump nie zakłada, że wszystko, co mówią Rosjanie, jest prawdą. On z nimi nie negocjuje. Istnieje zasada daj i weź, ufaj, ale weryfikuj, która nazywa się dyplomacją.
He's negotiating with them. There's a give and take. There's a trust but verify. That's called diplomacy.
Kiedyś mieliśmy do tego szacunek w Waszyngtonie.
We used to have some respect for that in Washington, D C.
Następnie Ukraina oświadczyła, że zrobi wszystko, co w jej mocy, aby utrzymać więzi ze Stanami Zjednoczonymi. Będziemy nadal współpracować z U S A, wszystkimi dostępnymi kanałami w spokojny sposób. Mamy tylko jeden plan – wygrać i przetrwać. Albo wygramy, albo plan B zostanie napisany przez kogoś innego, mówił premier Ukrainy Denys Szmyhal. Z kolei były głównodowodzący amerykańskiej armii generał Jack Keane stwierdził podczas wywiadu, że Zełenski wkrótce ma podpisać umowę na ukraińskie minerały ziem rzadkich, co z kolei może spowodować odmrożenie pomocy.
Yeah, I, I think he does, because it's clearly in Ukraine's interest.
Tak, myślę, że tak, ponieważ jest to wyraźnie w interesie Ukrainy.
It's so obvious. It connects uh, Ukraine to the United States for a generation.
To takie oczywiste. Łączy Ukrainę ze Stanami Zjednoczonymi na całe pokolenie.
And it's obviously economic and financial first, but if you connect it, it's also political.
Jest to oczywiście przede wszystkim kwestia gospodarcza i finansowa, ale jeśli się ją połączy, jest to również kwestia polityczna.
And while not stated in the deal, and Zelensky would have preferred to have some security guarantees state in the deal, mine, they're also certainly implied in the deal that if you have that kind of a connection, you're invested in the country, you're gonna protect your investment.
I chociaż nie zostało to określone w umowie, a Zełenski wolałby, aby w umowie znalazły się pewne gwarancje bezpieczeństwa. Moje z pewnością są również sugerowane w umowie. Jeśli masz tego rodzaju powiązania, zainwestowałeś w kraj, zamierzasz chronić swoją inwestycję.
So security implications are really there. And I think as President Trump has told Zelensky time and time again, I don't want to foreclose my hand by making security guarantees prior to my negotiation with Putin.
Tak więc implikacje dla bezpieczeństwa naprawdę istnieją. I myślę, że jak prezydent Trump wielokrotnie powtarzał Zełenskiemu, że nie chce zamykać sobie ręki, dając gwarancję bezpieczeństwa przed negocjacjami z Putinem. Kiedy już dojdzie do porozumienia, gwarancje bezpieczeństwa są o wiele łatwiejsze.
Once I get a deal, the security guarantees, recall this, are a lot easier.
W kontekście europejskiego wsparcia głos zabrała przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, która ogłosiła natychmiastowe wysyłki nowej broni na Ukrainę.
And of course, with this equipment, member states can massively step up their support to Ukraine.
Oczywiście dzięki temu sprzętowi państwa członkowskie mogą znacznie zwiększyć swoje wsparcie dla Ukrainy.
So immediate military equipment for Ukraine.
Tak więc natychmiastowy sprzęt wojskowy dla Ukrainy.
This approach of joint uh, procurement will also reduce costs.
Takie podejście do wspólnych zamówień obniży również koszty, zmniejszy fragmentację, ale zwiększy interoperacyjność i oczywiście wzmocni naszą bazę przemysłu obronnego.
It will reduce fragmentation, but it will increase interoperability and of course strengthen our defense industrial base. And it can be to the benefit of Ukraine, as I've just described.
I może to być korzystne dla Ukrainy, jak właśnie opisałam. Ponadto von der Leyen ogłosiła specjalną klauzulę, która ma umożliwić krajom członkowskim wydanie setek miliardów dolarów na obronność.
Member states are ready to invest more in their own security if they have the fiscal space.
Państwa członkowskie są gotowe inwestować więcej we własne bezpieczeństwo, jeśli mają przestrzeń fiskalną.
So we must enable them to do so. And this is why we will propose to activate the National Escape Clause of the Stability and Growth Pact.
Musimy im to umożliwić. Dlatego też zaproponujemy aktywację klauzuli National Escape w Pakcie Stabilności i Wzrostu.
This will allow member states to significantly increase their defense expenditures without triggering the excessive deficit procedure.
Umożliwi to państwom członkowskim znaczne zwiększenie wydatków na obronność bez uruchomienia procedury nadmiernego deficytu.
So if member states would increase their defense spending by one point five percent of G D P on average, this could create fiscal space of close to six hundred fifty billion euros over a period of four years.
Gdyby więc państwa członkowskie zwiększyły swoje wydatki na obronność średnio o półtora procenta P K B, mogłoby to stworzyć przestrzeń fiskalną o wartości blisko sześciuset pięćdziesięciu miliardów euro w okresie czterech lat. Następnie szefowa komisji ogłosiła program pożyczek dla państw członkowskich wynoszący sto pięćdziesiąt miliardów euro. Podsumowując, von der Leyen poinformowała, że łącznie wszystkie te pakiety pomogą wydać blisko biliona euro na obronność.
The second proposal will be a new instrument.
Drugą propozycją będzie nowy instrument.
It will pre- provide one hundred fifty billion euros of loans to member states for defense investment.
Zapewni on państwom członkowskim sto pięćdziesiąt miliardów euro pożyczek na inwestycje w obronność. Chodzi o to, by wydawać lepiej i wspólnie.
This is about basically spending better and spending together. And we're talking about pan-European capability domains, like, for example, air and missile defense, the artillery systems, missiles and ammunition, drones and anti-drone systems, but also to address other needs from cyber to military mobility, for example.
Mówimy o ogólnoeuropejskich domenach zdolności, takich jak na przykład obrona powietrzna i przeciwrakietowa, systemy artyleryjskie, pociski i amunicja, drony i systemy antydronowe, ale także o zaspokojenie innych potrzeb, od cyberprzestrzeni po mobilność wojskową.
So to conclude, Europe is ready to assume its responsibilities.
Podsumowując, Europa jest gotowa do podjęcia swoich obowiązków.
Rearmed Europe could mobilize close to eight hundred billion euros of defense expenditures for a safe and resilient Europe.
Zmobilizowana Europa może zmobilizować blisko osiemset miliardów euro wydatków na obronę dla bezpiecznej i odpornej Europy. W kontekście zakończenia pomocy Ukrainie ważne informacje płyną z Bliskiego Wschodu, gdzie Bloomberg donosi, że Donald Trump chce negocjować z Iranem, a pośredniczyć w takich rozmowach miałaby Rosja.
Rosja zgodziła się pomóc administracji prezydenta Donalda Trumpa w komunikowaniu się z Iranem w kwestiach takich jak program nuklearny Republiki Islamskiej i jej wsparcie dla regionalnych antyamerykańskich pełnomocników, informuje Bloomberg. Głos w sprawie zabrał również rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow. Rosja uważa, że Stany Zjednoczone i Iran powinny rozwiązać wszystkie problemy na drodze negocjacji. Moskwa jest gotowa zrobić wszystko, co w jej mocy, aby to osiągnąć, mówił Pieskow. Dalej rzecznik irańskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, zapytany o możliwość mediacji Rosji między Teheranem a Waszyngtonem, stwierdził, że to naturalne, iż państwa oferują swoją pomoc. Biorąc pod uwagę znaczenie tych spraw, możliwe jest, że wiele stron wykaże dobrą wolę i gotowość do pomocy w różnych problemach, mówił rzecznik. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.